Nie mam pojęcia, na ile śledzicie nasze live'y, ale całkiem możliwe, że wiecie, że pewien youtuber postanowił nas ostatnio oszukać. I chodzi mi tutaj oczywiście o Ferajnę. Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny XD, czyli po prostu kolejnego sezona Ferajny. Sezonu znaczy, nie, sezona, dobra, nieważne. A no i nie wiem, czy wiecie, ale już w przyszłym tygodniu rusza mój nowy prywatny kanał, który nazywa się Żelazny, także zapraszam was mega serdecznie, macie do niego linka w prawym górnym rogu ekranu w karcie, zasubskrybujcie i napiszcie w komentarzu, jak zasubskrybujecie, na przykład co możecie napisać, kurde bele. Napiszcie w komentarzu cegła, ja sprawdzę, czy zasubskrybowaliście i dam wam serduszko. A teraz przejdźmy do naszego oszukańca. Otóż mowa tutaj oczywiście o panie MWC, znaczy PLJuman.pl, jak zwał, tak zwał. Zobaczcie, MWK dostał ode mnie taką tutaj epicką chatę. Znaczy dostał, no na odcinku swoim poprosił mnie o to, abym mu tą chatę zbudował. No ja stwierdziłem, że no kurde bele, no to zbuduję mu, ale pod warunkiem, że da mi 4 nederyty. Jak wiecie, nederyt jest mega drogą rzeczą, zresztą mam tutaj już 1 kilo, zbieramy sobie to wszystko na live'ach. No i jest to rzecz, którą bardzo długo się zbiera, żeby w ogóle jedną sztabkę móc zdobyć. No i niestety miał na to kilka dni, a od budowy tego domku minął już prawie tydzień, więc jak widać, pan MWK postanowił polecieć sobie w kulki i mnie oszukać. Także ja oczywiście nie zostawię tej sprawy bez mojej odpowiedzi, więc postanowiłem, że dzisiaj może troszeczkę go strolujemy. Znaczy, no nie będę mu niszczył tego domku, bo jednak ja go budowałem, całkiem sporo czasu na to poświęciłem, więc chyba najlepszym pomysłem będzie zrobienie mu kompletnie innego trolla, ale jakiego już wam mówię. Ogólnie to nie wiem, jakie jest ulubione zwierzę MWK, ale spójrzcie, mamy tutaj pełno owiec, ponieważ ostatnio zrobiłem sobie taką oto farmę. Pofarbowałem je wszystkie na różowo, a to po to, aby przerobić jego dom w jedną wielką świnię. Tak dokładnie, dobrze słyszycie, zrobimy z jego domu wielką minecraftową świnię. Na ile to wyjdzie, bladego pojęcia nie mam, ale czas najwyższy spróbować. A no i zapomniałbym, jeśli chcecie więcej odcinków z Ferajny, pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał oraz zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę. Jeśli będzie ich 1000, to wtedy zrobimy więcej różnego rodzaju trolli oraz będzie więcej odcinków z Ferajny. Dokładnie. A ja teraz biorę nożyce, mamy tu trochę już wełny pozbieranej i idę z tych owiec po prostu tą całą wełnę pozbierać. To będzie normalnie projekt mojego życia. Musimy zebrać tego mega dużo, ponieważ ta świnka, uwierzcie mi lub nie, ale będzie ogromna. Pytanie, co ja później zrobię z tymi wszystkimi różowymi owcami. O, i świnką. Dzień dobry, świnko. Już cię nie ma. Daj mi mięso, daj mi miecho. Dobra, mamy chyba 5 staków wełny. Także z tych 5 staków, no dobra, 4,5. Myślę, że z tego już świnkę damy radę jakąś fajną zbudować. Także lecimy. Okej, wyznaczyłem już miejsce, w którym nasza piękna świnka będzie miała nogi. Tu będzie pierwsza noga, tu będzie druga noga, no i tu zaraz będzie jej piękny jej pyszczek. Mam nadzieję, że w ogóle MWK lubi świnki, bo od dzisiaj będzie po prostu mieszkał w jednej wielkiej świni. Chociaż chyba lepiej, żeby nie lubił, bo tak szczerze mówiąc to ma być dla niego zemsta, a nie jakaś tam dobra zmiana. Okej, nóżki zrobione, tylko przydałoby się tu jeszcze paznokcie jej zrobić. Nie wiem, czy wiecie, ale świnki mają paznokcie, więc musiałbym iść po inny kolor wełny szybko do domku. No i od razu jeszcze zbiorę resztę tej wełny, bo zaraz mi się skończy. Wełno, gdzie ty jesteś? Potrzebuję cię teraz, szybko! Kurde bele, dobra, tu jest chyba czarna wełna, dokładnie. Tu gdzieś powinna być jeszcze ta druga różowa. O dobra, tu jest różowa, czyli właściwie fuksjowa oraz biała. Je wszystkie nam się przydadzą, żeby jeszcze zrobić oczy, żeby zrobić nos, I tak dalej, i tak dalej. No tego całkiem sporo jest, więc ta budowa trochę zajmie. Na szczęście ktoś kiedyś stworzył coś takiego jak montaż, więc nie będziecie widzieć całej budowy, tylko po prostu najważniejsze części. Paznokieć numer 1, paznokieć numer 2, nie tu, kurde bele. O, tu miał być, dobra. Numer 3 w tym miejscu i tutaj czwarty. Ale to będzie ogromne, o jacie. Tak sobie teraz myślę, że chyba jeszcze usunę ten domek, bo on będzie przeszkadzał w wyglądzie tego wszystkiego, więc ja go tak na szybciocha usunę. Albo chociaż dach mu zmienię, żeby nie zasłaniał tej mojej świnki, bo jednak każdy ma to widzieć, każdy ma wiedzieć, że MWK mnie nie oddał tego nederytu za budowę. To jest w ogóle chyba najlepsza zemsta w historii Ferajny. Mówcie co mówcie, w ogóle dajcie znać, jak co o tym sądzicie, ale mi się serio wydaje, że to jest chyba jedna z najfajniejszych, jaka tylko była. A przy okazji każdy zobaczy, jak to warto jest wierzyć MWC. A raczej jak nie warto. Okej, daszek usunięty, także już teraz nic nie powinno zasłaniać piękna nowego zwierzaczka pana PL Jumana.pl. Jeszcze tylko to sprawdzę, znaczy odejdę sobie kawałek dalej i zobaczmy, czy stąd na przykład będzie to wszystko pięknie widać. No i tu będzie idealnie, ta świnia będzie jeszcze dwa razy wyższa, więc superancko. A teraz czas najwyższy zająć się chyba najważniejszą częścią tej pięknej świnki, czyli jej tułowiem oraz jej głową. O jacie, zostało mi już tylko i wyłącznie pół staka wełny, więc trzeba zaraz pobiec szybko po resztę, ale za to, zobaczcie, tułowie jest już prawie całe gotowe. Tu będzie jeszcze tylko głowa, tam jeszcze jakiś ogonek się dorobi, no i będziemy mieli pięknego zwierzaczka. A domek MWK wygląda po prostu już coraz lepiej, no z minuty na minutę staje się coraz piękniejszy i coraz bardziej, świnkowaty? Chyba to jest dobre słowo. Dobra, a ja teraz lecę szybko po wełnę, bo mi się skończyła znowu po raz drugi już. Kolejne 3 staki już w ekwipunku, także możemy wracać i mam nadzieję, że te 3 staki starczą mi już na wszystko i będę mógł już skończyć w końcu tą budowlę, no bo już dosyć długo ją buduję, no nie chcę was oszukiwać. No i jeszcze mi owca uciekła, halo panie, dobra, staniesz się mięsem, elo, jak mi uciekasz, to proszę bardzo, masz za swoje, ty też. Kurde belek, nieposłuszne te owce są. A stąd jak to wygląda? Jakby była dobudówka, to jest w ogóle większa niż jego domek. Ale to jest przekozackie. Po tym czymś MWK już chyba nigdy nikogo nie oszuka. Mam taką nadzieję przynajmniej. Ma być to dla niego nauczka, że jak się obiecuje na przykład komuś oddanie nederytu za zbudowanie domku, to wypadałoby dać ten nederyt, co nie? Okej, to są ostatnie dwa bloki tułowia i w tym miejscu będzie już oficjalnie głowa, więc czas się nią w końcu zająć. Po tych mękach wcześniejszych, no czas najwyższy. Czemu mi się co chwilę ta wełna kończy? Przecież ja już wykorzystałem jej pełno. Sprawdziłem w statystykach, dokładnie 655 wełny wykorzystałem, a to nadal nie jest gotowe, no o co chodzi? Ale chyba sami przyznacie, że jego domek teraz jest o wiele ładniejszy niż wcześniej, no. No zobaczcie, jakie cudo, jestem ciekaw w ogóle, jak to będzie wyglądać w domku doknesa. O kurde, już to widzę, już to widzę, ale wejdę na samą górę. To jest przekozackie, co tu się... Kto coś zepsuł Doknesowi domek? O co chodzi? Dobra, nie wnikam w to szczerze mówiąc, bo teraz będzie na mnie. Po prostu spojrzę na ten domek tutaj MWK jest przepiękny. Tylko ten tułów mógł być trochę dłuższy, ale no dobra, niech już tak zostanie. Wiecie co? Chyba po prostu pójdę po tą wełnę, zrobię tą główkę i wrócę do was przy końcu budowania. No bo nie oszukujmy się, trwa to strasznie długo i strasznie długo to się buduje, ale no dobra, no zaraz się widzimy po prostu. Te bloki, które właśnie stawiam, to są ostatnie bloki naszej całej budowli.
I posłuchajcie, czas sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Jeszcze tego nie widziałem, ponieważ dopiero buduję to cały czas od góry. No i nie widziałem jeszcze, jak to wygląda od przodu, więc zniszczę tylko te schody i sprawdzamy, jak wygląda nowy domek pana MWki. Raz, dwa, trzy i... No jest pięknie, ja cię, genialnie! Także mam nadzieję, że nauczka dla MWK jest całkiem dotkliwa i od dzisiaj będzie wiedział, że oddaje się to, co się obiecało. Ale dla pewności może jeszcze dam tutaj kilka tabliczek, no też żeby, wiecie, żeby wiedział, że to ja, żeby wiedział, że to za to nie, że nie dał mi nederytu, no żeby po prostu skapnął się, o co chodzi. No bo to MWK nigdy nie wiadomo, czy się zorientuje, czy też nie. Tu będzie pierwsza, okej. Za nieoddanie neterytu za domek żelazny, proszę bardzo. Także mam nadzieję, że już się dowie, że to ja. W ogóle po co ja to robię? Mogłem być bardziej anonimowy, no ale już niech będzie. Jeszcze z ciekawości sprawdzę, jak to wygląda od środka jego domku, który również budowałem, żeby nie było. I tak, widać to wszystko w środku, więc tu możemy też dać tabliczunię. No i co, no możecie napisać MWC w komentarzu pod jego odcinkami, że ma niespodziankę na ferajnie. Ja tutaj stawię jeszcze jedną tabliczkę i hop, proszę bardzo, cztery tabliczki, mam nadzieję, że jakąkolwiek zauważy. No i mam nadzieję, że od dzisiaj MWK stanie się dobrym człowiekiem i nie będzie już takich rzeczy nam robił. Ale drogi panie MWK, to nie wszystko, także jeśli do środy nie oddasz mi tego nederytu, to zrobię jeszcze coś ciekawego. Co to będzie? Nie mam pojęcia, także dajcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej takich rzeczy. Subskrybujcie koniecznie ten kanał, jak i mój nowy prywatny kanał, do którego linka macie w opisie. Wbijajcie również na mojego Instagrama, ponieważ tam się mega dużo dzieje, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcineczku, ponieważ odcinki są codziennie. No i pamiętajcie, Ferajna wbija od tego tygodnia, to znaczy przyszłego tygodnia, również na mój prywatny kanał, do którego linka macie w opisie, tak jak powiedziałem przed chwilą. Dokładnie. A ja tutaj z górki doknesa się z wami żegnam, także dzięki jeszcze raz za oglądanie, do jutra, pa pa!